Szanowni Państwo! Zaraz będą Państwo świadkami najważniejszego wydarzenia tysiąclecia! Przygotujcie się! Ruszam. Trzy, dwa i...
Co słychać, Sami? A raczej kapitanie Toad. <laughs>
O, Roger, dobrze, że jesteś, choć wstrząśnij moim wózkiem, znaczy butelką.
Nie rozumiem. Co ty wymyśliłeś? Wyjaśnisz mi?
Użyj mózgu! Na mój sygnał zdejmiesz kapsel i buchnie piona! Prawa fizyki sprawią, że butelka ruszy do przodu z prędkością dźwięku! Juuu! Haha!
Cóż, nie wydaje mi się. Jeśli chcesz się ścigać, to lepiej ścigaczem.
Tak, racja. Po prostu wezmę go z garażu. <laughs>
Skoro jesteś taki opryskliwy, to nie pokażę ci, jak go zbudować.
Poważnie? Już jestem cicho! Do dzieła! Nie tak dawno w pobliskiej galaktyce postanowiliśmy połączyć dwa światy Gwiezdnych Wojen i Mario! Oh yeah!
Przestań, Sami. Cześć, widzowie. <laughs>
Co? Wprowadzałem się w nastrój! Roger, co dziś robimy?
Odetniemy szyjki z tych butelek. Ostrożnie z nożykiem. Przetworzymy różne śmieci i wykorzystamy w projekcie. Poproście kogoś dorosłego o pomoc.
Lubię tworzyć z dziwnych materiałów. Szybko! Dajcie łapkę w górę i zaczynamy!
Najpierw porządnie oszlifuję te słoiki. To bardzo ważne. Widzieliście tę część z taśmą? Nie będzie potrzebna. Odetnijmy to.
Hmm. Ha? Hadzia!
Nie jesteś jak Jedi sam, ale dzięki.
Chcesz, żebym to dokończył?
<laughs> Jasne, proszę. Przy okazji przypomnę... Uwaga na palce. No proszę, bez pośpiechu.
Hej, Roger, czy nasze słoiki mogłyby wyglądać inaczej?
Jasne, Sami, wiesz, że asymetria jest w modzie.
Uuu, jasne.
W tym projekcie można wykorzystać dosłownie wszystko. Wystarczy pomysł i staranna praca.
Postarałem się. Weź to, Roger.
Niech zobaczę. Ha, świetnie, kolego. Przykleiłeś nawet kratkę. Ha?
Wiem, że jestem najlepszy. Mam to wyrzucić?
Nie tak prędko. <laughs> Tworzymy dziś ze śmieci, pamiętasz? To będzie ozdoba dla pojazdu.
Ktoś powiedział pojazdu? Mechanik sam pomoże.
O, super! Jak prawdziwy mechanik złożysz idealny gwiezdny silnik.
Ech, co ty tam wiesz? Uuu, to się przyda.
Sam się zajął, a my popracujemy nad turbinami. Stary kabel posłuży do ulepszenia projektu. Zapełni też przestrzeń między panelami. O tak. Hej, mechaniku, skończyłeś już?
Możesz to sprawdzić.
O, super! Wygląda świetnie!
Świetne połączenie starych części robota, sprężyny i pompki od szamponu to genialny silnik! Niesamowite!
Zgadzacie się? To nie odchodźcie. Dobrze, przykleiliśmy już silnik, a teraz... Popatrzcie! Hop, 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 hop!
Poważnie? To nie jest pora na choinkę.
Nie lekceważ mnie, kolego. Wykorzystamy tę część. O, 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 będzie imitować wiązanie energią.
Zaraz, mówisz o błyskawicy między turbinami?
Tak? Po co byłaby mi ta magiczna skrzynka?
Na makaroniki! Myślałem, że prawie skończyliśmy!
To dopiero początek. <laughs> Popatrzcie. A teraz mamy nity.
E, Roger, myślałem, że właścicielem jest kapitan Toad.
A, świetny pomysł, Sami. <laughs> Weźmy to.
Chwileczkę, już uzgodniliśmy, że święta minęły.
Najwyższy czas użyć czarów. Hokus pokus, subskrybokus. Hop, tada!
O, to było świetne, Roger! Nasze gwiezdne słoiki zaczynają wyglądać jak grzyby.
<laughs> Masz zupełną rację. Dodajmy więcej ładnych detali i silnik naszego ścigacza jest gotowy.
Aha, aha, jeszcze się przekonamy. Hej, Roger! Tamten facet nie wierzy, że potrafimy skonstruować kokpit z odpadów.
Powiedz mu, że przyjmuję wyzwanie. Już! Gotowe. Sami, co ono na to? Wygrałeś! Przyjaciele, już właściwie skończyliśmy budować. Teraz możemy zacząć.
Ozdabiać! Ha, nie odchodźcie, zaraz wrócimy.
Dobrze, ludziska, trzeba zabezpieczyć stół. Może się zabrudzić.
Aha! Użyliśmy gruntu, żeby ściągacz wyglądał na zardzewiały.
Właśnie, Sami. Dodajmy teraz mieszanki farby i sody oczyszczonej. Dzięki niej uzyskamy chropowatą powierzchnię.
Pojazd kosmiczny ze śmieci, w dodatku przerdzewiały? Super! A? Uuu, wydaje mi się, że świetnie sobie poradzę z tym etapem.
Jestem tego pewien, Sami. Maluj tak delikatnymi muśnięciami.
Dobrze, zaraz skończymy.
Ech. Hej, Roger, kiedy ostatnio oglądałeś ścigacza na ekranie?
Właściwie wczoraj w grze komputerowej.
Co? Nie zaprosiłeś mnie?
Przykro mi, może pogramy razem, jak skończymy?
To się pospieszmy! Ech.
Jak sobie życzysz.
Oczywiście, pora pokolorować nasze dzieło. Nie przegapiłbym tego.
Racja, Sami. Niech kolorowa moc będzie z tobą. <laughs> Teraz zrobię coś fajnego. Nie radzę myć zębów tą szczoteczką. <laughs> Gotowe. Sami jednak wszystko przegapiłeś.
Hm? Co? Oglądam wszystko z boku. Zaraz. Proszę, to na pewno ci się przyda.
Dzięki. Zrobimy parę plamek oleju. Zrobię to sam, bo nie chcę przesadzić. A Sami czasem ma z tym kłopot.
Hmm, pracuję szybciej niż ty, Roger.
<laughs> Skoro tak mówisz. W porządku. Właściwie musimy jeszcze połączyć wszystkie części. No proszę.
Roger, możesz pstryknąć palcami?
Co? Dobrze. O, widziałeś? Super. Prawda?
No pewnie, odsuń się.
Hola, hola. Wow, kochani, popatrzcie. Sami i ja świetnie się spisaliśmy.
Jeśli macie wątpliwości, to spójrzcie na to!
O, hmm. E, niech mnie cheddar!
Co się dzieje, Sami?
Nie wiem, jak się prowadzi ścigacza. Jest zbyt mały.
Mm, pomogę ci, jak chcesz.
O, Roger, proszę!
W porządku, skup się. Pomyśl życzenie i bum!
Co? A! Hej, jak wygodnie!
<laughs> Kochani, podobało wam się? To dajcie łapkę w górę i subskrybujcie. Pa!
Cześć, ludziska! Hej, Roger! Zamienisz mnie z powrotem? Roger? Um,